Śląskiego, z Matki Bożej Strażniczki Wiary, Bedonia, Matki Królowej Polski, z Białej Podlaskiej, Świętego Antoniego, z Białej Rawskiej i Rawy Mazowieckiej, z Białegostoku, od Świętego Wojciecha, Zmartwychwstania Pańskiego, Najświętszej Marii Panny, Matki Kościoła, Świętego Rocha, z Łap, Biłgoraja, Jerzego i Magdaleny,
Boga naszego chwalcie wszystkie ziemie, daj mu cześć winną całe ludzkie plemię, bo Jego litość nad nami stwierdzona.
Łochowa, Łagiewnik koło Wrocławia, Łagowa Lubuskiego, Łomży, Łodzi, tu kilka parafii, z Marek, Mielca, Mieszkowic, Mikołajek, Mińska Mazowieckiego, Mławy, Działdowa, Mrągowa, Nasielska, Niepokalanowa, Nowego Miasta, Nowego Sącza, Nowego Targu, Nysy, Obornik Wielkopolskich, Oleśnicy, Olkusza, Olsztyna, Opoczna, z Ostrołęki, Pabianic, Piły, Piotrkowa Trybunalskiego, Płocka, Polkowic, Głogowa, Pomiechowa i Poznania.